Okej, do niedawna Guy Ritchie był Brytyjczykiem od tych fajnych, sexy gangsterskich komedii, no wiecie, Snatch i tak dalej. Robiłem retro recenzję, gorąco polecam i recenzję, i film. A w tym roku najpierw dostaliśmy Grę Fortuny, gdzie bawi się w jakieś swoje kino szpiegowskie, Mission Impossible czy coś takiego. A teraz mamy film wojenny, jakby trochę na faktach? Hmm. The Covenant. To najnowszy film od Guya Ritchie, który opowiada nam historię amerykańskiego żołnierza granego przez Jake'a Gyllenhaala, sierżanta Johna Kinley, który dostaje się w zasadzkę wraz ze swoją ekipą i musi uciekać przed talibami wraz ze swoim wiernym tłumaczem Ahmedem, granym przez Dara Salima. I okej, jest to po pierwsze film, który niestety nie doczekał się polskiej premiery kinowej, to znaczy w kwietniu wyszedł do kin na świecie gdzieś tam w Ameryce i teraz jest znowu, musimy sobie radzić w streamingu. I ogólnie powiem, że szkoda. Ogólnie powiem, że jest to jeden z tych filmów, który fajnie byłoby zobaczyć na dużym ekranie, bo mówimy o filmie wojennym akcji wysokobudżetowym, nie? I też na starcie powiem, jak widzicie, recenzje są bardzo pozytywne i od publiczności, i od krytyków, no nie aż tak bardzo, ale zdecydowanie na plus. Także tutaj przychodzę ja, cały na Spidermana i znowu muszę narzekać. Także wybaczcie mi, nie wiem, czy w dobrym momencie oglądałem ten film, bo świeżo po zrobieniu sobie kontuzji, ledwo stoję. Za parę dni mam dopiero rezonans, bo równo rok po rozpieprzeniu sobie kolana znowu sobie rozpieprzyłem kolano. Także może, może to nie do, może to nie świadczy, znaczy w sensie, może miałem zły mindset oglądając ten film, ale strasznie mnie on zawiódł i nie ukrywam, że nastawiałem się na coś o wiele ciekawszego. Jak wiecie, ja uwielbiam, znaczy uwielbiam, no wychowałem się na kinie wojennym różnego rodzaju. Jak tylko co roku wychodzi coś typu tam niedawno było The Outpost, też o y, sytuacji w Afganistanie z młodym Eastwoodem w jednej z głównych ról. Tamten film nawet tak miałem wrażenie, że zawyżyłem mu ocenę, ponieważ nie był, nie był jakiś hiperwybitny, a jednak mi się bardzo podobał, nie? No i z wielką przyjemnością zajrzałem do tego filmu, mówię, dobra, Guy Ritchie po dosyć nieudanej grze Fortuny, którym, która była bałaganem, jeśli chodzi o tą konwencję, którą sobie wybrał, mówię, okej, zobaczymy, czy stać cię na coś więcej w filmie wojennym i to totalnie nie wiem, po co jego styl miałby się, znaczy w jaki sposób jego styl miałby się przenieść na deski teatru zwanego filmem wojennym, takim bardziej dramatyczno-poważnym, gdzie on jest znany jednak z komedii, jest znany z szybkiego montażu, wiecie, kreatywnych, dziwnych bohaterów dwu, drugoplanowych, którzy ze sobą tam szybko gadają i, i, i jest trochę śmiesznie, trochę takie te komedie gangsterskie dziejące się na ulicy Londynu, to to jest zupełnie co innego niż ten amerykański żołnierz, który jest tuż przed śmiercią i ma slow motion, wybuchy, a on, wiecie, na zasadzie um, umieram za mój kraj. No to w ogóle, <laughs> w ogóle jakby zupełnie co innego, ale ej, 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 Chłop robi sobie wyzwanie, chce, nie wiem, poszerzyć horyzonty, ma jakąś zajawkę, niech to robi oczywiście jako, jako twórca filmowy i, i reżyser. No ale no moim zdaniem to mu nie wyszło. Ja nie wiem, czemu te oceny są takie wysokie. To jest trochę... Mam tą samą myśl po obejrzeniu tego filmu, co z horrorami, że to tak niewiele potrzeba, żeby, <laughs> żeby ludziom się podobało. Także też, broń Boże, nie chcę nikomu zepsuć. Jeśli ktoś chciał oglądać, oceny są wysokie, musicie sprawdzić sami. Nie dajcie się, nie dajcie sobie popsuć zabawy mnie. Ja mówię tylko za siebie, że no niestety, ale fabuła tego filmu dwugodzinnego jest niesamowicie napisana w sposób udający realizm i powagę i jakieś tam, prawda, zupełnie nie komedię, a jest napisana i wyreżyserowana tak prosto, infantylnie i tak... No to, był, to jest scenariusz, którym po prostu tak no ciężko mi było otrzymać zawieszenie niewiary. Po pierwsze, no nie było momentu, tak jak lubię Jake'a Gyllenhaala w większości ról, nie było momentu, żebym ja na ekranie nie widział Jake'a Gyllenhaala. Ja, nie wiem, w zeszłym roku robiłem re- retro recenzję trzynaście godzin w Bengazi, gdzie John Kras- Krasiński gra główną rolę i, i widziałem postać jego na ekranie zazwyczaj, te, też czasem miałem myśl, o, John Krasiński w takiej roli, ale jednak e, wiecie, wiele tego typu filmów jest, że tam no, mamy tego głównego aktora i, i, i gdzieś jednak to zawieszenie niewiary działa, że ja widzę tą jego postać. Tu od początku widziałem, że to jest Jake Gyllenhaal grający, wiecie, amerykańskiego tego, nie? Są takie momenty, gdzie oni wewnątrz tam na przykład we dwóch uciekają przed talibami, bo ten film to jest taki mix Extraction z Lone Survivor. Jeśli nie oglądaliście te, te filmy, tam mniej lub bardziej też polecam. Lone Survivor pewnie bardziej, który jest dużo bardziej na faktach o prawdziwej misji Sealsów i tak dalej. Legendarnej niestety, no głównie ze względu, że wielu ich zginęło. I ten film jest taka bardzo, bardzo tematycznie uboga wersja miksująca tamte dwa. I na przykład mamy taką scenę, że on tutaj z tym swoim tłumaczem i idą, wiecie, <laughs> w tych realistycznych warunkach, w realistycznej konwencji, w jakimś tam takim, no w Afganistanie jakiś wąwozik, górki po bokach i tak generalnie mogą być z każdej strony przeciwnicy, z każdej. Mogą być na każdym pagórku do góry i tak dalej, wiecie, przed nimi, za nimi ten... I widzę tego, wchodzi w kadr Jake Gyllenhaal ze swoją M-ką, wiecie, i idzie taki na zasadzie wcelowany, że patrzy tylko przed siebie. Ja mówię, i ja, ja po prostu w takich momentach w tym filmie, ja, ja po prostu widzę Jake'a Gyllenhaala, ja po prostu wybity z filmu myślę sobie od razu, no tak, trzy sekundy temu było action! I ten Jake wchodził, do taki, wiecie, udając żołnierza, nie? Bo jaki żołnierz w tej sytuacji by szedł na zasadzie takiego, jakby czyścił pomieszczenie? Mówię, chłopie, miałbyś oczy dookoła, kurwa, głowy, mogą ci z każdej strony taliby się pojawić, a, a on taki wcelowany, bo, bo kręcimy film. Ja, ja cały film czułem takie, wiecie, że ja oglądam kręcony film, gdzie aktor udaje. To jest, nie wiem, no może jeśli ktoś nie miał z tym problemu, to się bardziej wkręci w akcję, ale ja cały film to czułem, po prostu scena ze sceny to się, mówię, idiotyczne wydaje. I teraz tak, film opiera się na dwóch rzeczach, żeby powiedzieć, co nie działa.
Jedno to są sceny akcji, no bo to jest film akcji, to jest film, gdzie mamy dużo starć z talibami. I te sceny akcji na pierwszy rzut oka są kompetentnym, blockbusterskim kinem amerykańskim. To znaczy, no wiecie, są wybuchy, są wystrzały, czasem ujęcie z drona, czasem z bliska, pięćdziesięciu statystów talibów, pięciu tych naszych Amerykańców dobrze uzbrojonych, w sensie mają legitny sprzęt na sobie i tak dalej. No na pozór to wszystko wygląda jak kino klasy A wojenne. Ale jak tylko wchodzi, jak tylko wkopuje się akcja, to mamy logikę scen, coś co ja tego nie lubię, logikę scen w konwencji realistycznej, które się rozgrywają, jakbyśmy oglądali coś na poziomie komando. Wysiada, jedzie pięćdziesięciu talibów, wysiadają piętnaście metrów przed naszymi z samochodu i biegną z kałachami, ja teraz nie mogę biegać, nie mogę tu nic, jakichś scenek odgrywać, ale biegną z tymi kałachami, prawie tam strzelając z pasa, tak na zasadzie, wiecie, że, że biegną i w pięciu i strzelają, nasz się odwraca, jak naszego ma nic nie trafić, to go kurwa nic nie trafia, na zasadzie, że tam właśnie piętnastu w niego strzela z piętnastu metrów i, i wszystko tam obok niego przelatuje, a on się odwraca i robi piu, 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 piu. Każda scena, a oczywiście jak Amerykanie mają zginąć, to też dostają pierwszą kulą z kilometra. Jest jakby, nie ma w ogóle, ja przynajmniej nie miałem, w ogóle poczucia realizmu tych scen. I to, to się ze mną gryzie, jak oglądamy Transformersy, to ja nie myślę w kategoriach, czy to było hiperrealistyczne, jak biją się w kosmosie, jak jest jakaś konwencja żartobliwa, jak, jak konwencja filmu na to pozwala, ale tutaj film od początku chce wzbudzić we mnie prawdziwe emocje dotyczące tego, że tam parę lat temu, jeszcze przed ewakuacją amerykańskich żołnierzy z Afganistanu, przed zakończeniem misji, były takie sytuacje, że tam była jakaś, jakiś potrzask, coś i takie prawdziwe tragedie ludzi, ludzie tu umierają, są slow motion, jak Jake Gyllenhaal przeżywa śmierć swoich żołnierzy, no sam jest w ogóle, wiecie, na, na skraju yy, kojfnięcia, więc to tutaj jakby to film jest na poważnie, to nie jest kurwa żart. I dosłownie on jak komando się odwraca i jak trzeba, to po prostu eliminuje przeciwników na zasadzie tam też w ruchu strzelając z pięciuset metrów oni tam <laughs> dostają jak w tym komando, że komando wychodzi i wiecie, i wszyscy po prostu padają po kolei. Nie ma w ogóle takiego realistycznego poczucia sceny walki, akcji takiej, jak naprawdę strzelanina wygląda. No to jest jeszcze, muszę to powiedzieć, że ja no, nie wiem, oglądam, wiecie, wszystkie filmy wojenne, słucham dużo podcastów wojennych, tych wiecie, tam z amerykańskimi żołnierzami, jak się zachowują, jak myślą, jak strzelają, jak to wygląda. Wszystkie filmy z Ukrainy oglądam, jakie są, śledzę Twitter codziennie, więc może też mamy trochę już taki, <laughs> ciężko to nazwać yy, chorobą zawodową, jak nie mam nic wspólnego z wojskiem de facto, ale no wiecie, co mi chodzi, że trochę już bardziej tak zwracam uwagę na takie rzeczy. Może jakby to był, nie wiem, że nic o wojnie i filmach wojennych nie oglądałem od pięciu lat i nagle bym włączył, to pewnie bym nie zwrócił uwagi, ale ogląda się to troszeczkę jak Call of Duty na łatwym poziomie, tylko że to jest łatwy poziom, ale kampania wymusza na naszym bohaterze, że wszyscy naokoło niego giną od razu <laughs> i tylko jemu się udaje z jakiegoś tam powodu, nie? I nie podoba mi się to. Ja, ja nie lubię, kiedy film jest, Kiedy jednocześnie chce się mieć realistyczne kino wojenne, a z drugiej strony wszystko, co się dzieje, to jest takie, bo scenarzysta tak chciał, w tym momencie kule go omijają, a w tym muszą go trafić. Takie, no, no po prostu ja nie czułem tego i taki Outpost wypada dużo lepiej. Zero Dark Thirty też oglądałem w zeszłym roku, nie robiłem retro recenzji, ale film polecam. O tym, jak Sealsi, jak DevGru łapie, <laughs> znaczy zabija Bin Ladena, łapie, no jego zwłoki. Tamto odwzorowanie akcji na koniec filmu. Film oczywiście nie jest tylko o tej akcji, to jest film o całym tym śledztwie związanym z tą akcją, o całej podbudowie, ale jak mamy tą te finalne czterdzieści minut i naprawdę, naprawdę mamy rewelacyjnie, chyba najlepiej tak rozegraną akcję, jak działa takie DevGru, czy jakaś inna Delta by to robiła w rzeczywistości, jak wygląda taka akcja, jak poruszają się, jak rozmawiają jednostki, jak, jak strzelają, jak to wygląda, no nie? Nie tak jak tutaj. Tutaj mamy Call of Duty i to Call of Duty to jest dla mnie takie... No nie, no, no wiecie, no nie, no nie wiem, no jeśli film ma być poważny i chce wymuszać na mnie emocje, a oglądam Komando, to wolałbym oglądać Komando, dajcie tam Arnolda i on niech tam wali z biodra i wszyscy padają, rzuci granat na środek i wszyscy, wiecie, odskoczą, <laughs> że niby ich podrzuciło, jak, jak stare dobre lata osiemdziesiąte, ale tak nie jest. Druga sprawa i druga najważniejsza jest serce filmu. To jest więź i wątek właśnie tego tłumacza, bo nie wiem, na ile to mogę bezspoilerowo powiedzieć, ale generalnie ten tłumacz ratuje naszego bohatera, a potem nasz bohater stara się mu odpłacić to. I nie zagłębiając się w to dalej, od początku, ten pierwszy akt filmu. Ja, ja już po pierwszym akcie tego filmu, jeszcze przed scenami akcji, wiedziałem, że coś jest chyba nie tak, że ten scenariusz, notabene napisany przez dwie osoby, które pisały poprzednie dwa filmy um, Guya Ritchie, właśnie ten bardzo moim zdaniem przeciętny Ruse de Guerre, ten, ta Gra Fortuny i też ten poprzedni, który mi tam się średnio podobał, ale też miał średnie recenzje, powiedzmy, ten tam gniewny człowiek czy coś. Ci scenarzyści tutaj pierwszy, dla, dla mnie na zasadzie do czego mógłbym się przyczepić, to wystarczy obejrzeć pierwsze dwadzieścia minut tego filmu i wszystko, wszystkie moje uczucia mógłbym uzewnętrznić, puszczając wam dwadzieścia minut i na bieżąco gadając, bo od początku film na siłę buduje relację tej dwójki naszej. I to buduje w taki sposób, to są wszystkie tanie zagrywki, jakie można tylko wrzucić, żebyśmy my, takie niepasujące do rzeczywistości. Po pierwsze, nasz tłumacz od początku jest troszeczkę taki tajemniczy i ich relacja jest zbudowana tak, że ten tłumacz trochę się stawia Jake'owi Gyllenhaalowi na zasadzie takiego, że pyskujesz do mnie, a on taki jest, wiecie, nie, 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 ja do, tam nie pyskuję pana tam, ser, panie poruczniku, tylko mam przeczucie, że ten chłop prowadzi nas w pułapkę. I oczywiście prowadził ich w pułapkę. Oczywiście jest takie, cały początek filmu podbudowuje tego tłumacza, że jest taki jakiś trochę dziwny, ale generalnie, generalnie wiecie, Jake Gyllenhaal na początku trochę nie ufa, ale potem widzi, że się opłaca. I to jest takie tak grubymi nićmi szyte, tak od razu to widać, że nasz tłumacz, który tutaj teoretycznie, to jest na podstawie prawdziwej historii, gdzie, wiecie, przy ewakuacji w Afganistanie było mnóstwo takich historii, że no niestety, ale wiele osób, które współpracowały z, z, ze Stanami Zjednoczonymi, jako tłumacze na przykład, zostało brutalnie pomordowanych, całe ich rodziny zostały tam na zasadzie, wolimy o tym nie słuchać, bo to aż strach bierze, że ci biedni ludzie po prostu, wiecie, no, zostali przez Taliban, Taliban potem Tortury, gwałty i morderstwa, nie? Amerykanie ilu mogli, to w, sami wyjęli, sami ryzykowali życie, było mnóstwo akcji, jest mnóstwo podcastów na ten temat absolutnie fascynujących, gdzie dosłownie jak jakiś kurwa John Wick brali zlecenia i lecieli tam ze zdjęciem, żeby jakąś osobę wydostać. Także w ogóle takie... Ja, ja słuchałem kilka takich podcastów od ludzi, co to robili, więc w ogóle oglądanie tego, tej, tej tu telewizyjnej, takiej fałszywej, takiej po prostu filmowej wersji było dla mnie takie, ugh, takie po prostu taka filmowa wersja tych wydarzeń, wiecie, gdzie wszyscy stanęli z ręką na sercu. Ja mówię, rzeczywistość była o wiele brutalniejsza, rzeczywistość była o wiele ciekawsza, dużo głębi było w tym. I tam ci ludzie nie musieli od początku <laughs> sobie budować więzi. Sam fakt, że wiecie, że po drugiej stronie jest człowiek, który będzie torturowany na śmierć, wystarcza. Nie potrzeba tanich zagrywek, bo oczywiście nasz tłumacz jest jedna przebitka na scenę w jego domu. On ma ładną, ciężarną żonę w dziewiątym miesiącu ciąży na oko, nie? Na zasadzie, żebyśmy, żebyśmy przypadkiem, wiecie, nie pomyśleli, żebyśmy na pewno czuli, że trzeba mu pomóc. <laughs> Tak mówię, oczywiście, że on musiał, jeszcze proponował, jeszcze ja się dziwiłem, że nie było, że taki malutki jeszcze biały, biały piesek uroczy wybiegł i wiecie, i na zasadzie jego te, wszystkich trzeba ratować, no nie? Ja mówię, to, to jest tak tanie zagranie filmowe, że to było absolutnie niepotrzebne. Bo ja nie uważam, żeby tego człowieka, ja nie potrzebuję tego na ekranie zobaczyć, że on ma żonę w dziewiątym miesiącu ciąży, żeby czuć, o mój Boże, żeby nasz bohater go stamtąd wydostał. Ja tego nie potrzebuję, ja potrzebuję zwykłej informacji, że tamci są Taliban to syny, które torturują, mordują ludzi, jego uważają za zdrajcę i trzeba mu pomóc. Ja tego nie potrzebowałem, nie? Tak samo nie potrzebowałem tego takiego podbudowywania w tym pierwszym akcie kilku takich scenek, wiecie, że właśnie czy można mu ufać, czy nie, i on ma przeczucie. Ja mówię takie, co jest jakimś super bohaterem. Tak tanio było to napisane, tak, takie, to było takie oczywiste wszystko, takie przewidywalne. I jest mnóstwo takich scen wewnątrz tego filmu, które no nie mogę wam niestety opisać już tam, żeby nie spoilerować, ale co, jak się zachowuje postać Jake'a Gyllenhaala, po prostu są ta, to jest, ten film jest usypany kliszami, takimi po prostu scenami, które ja widzę, to jest scena filmowa, nie? Jak on tam potem dzwoni i próbuje biurokratycznie, jak go ściągnąć do kraju i się odbija od słuchawki i I na zasadzie tam ich przeklina po pijaku, że ich zniszczy, jak mu nie pomogą i, i mamy tego Jake'a Gyllenhaala, który w kadrze krzyczy do słuchawki. Ja mówię, no kurwa, to jest takie, to jest wszystko takie sztuczne, takie kręcimy film, nie? Mnie to autentycznie tak wybiło, ja po prostu nie wierzyłem przez sekundę, że ja oglądam co innego niż film na, wiecie, na dużym ekranie, nawet jeśli poprawnie wykonany technicznie, chociaż pewne rzeczy, jeśli chodzi o narrację tego filmu, też mi się nie podobały. Takie typowa rzecz, która nie wiem w ogóle czemu ten Guy Ritchie to robi. Ewidentnie nie umie po prostu moim zdaniem kręcić takiego filmu z punktu widzenia dwóch żołnierzy, którzy uciekają przez jakieś tam pustkowia przed talibami. Bo co chwilę robi przebitki na tych talibów. Są sceny, że ci nasi uciekają, nie wiedzą, że... Nie... I zamiast budować napięcie i takie, czy ci talibowie są już tuż na ich plecach, na zasadzie, że sto metrów od nich, czy za tą górką, zamiast w nas budzić jakieś takie, nie, żebyśmy czuli tą paranoję i to, że ktoś nam depcze po piętach, to mamy przebitkę na talibów, którzy między sobą, ps, no, ścigajcie ich, tylko chcę mieć ich żywych. Ps, dobra, to ścigamy ich. Ahmed, Srahmed, gonimy. <laughs> Tak ja mówię, po chuj, co, co to jest? Szklana pułapka? <laughs> Co to jest jakiś...
Tani jak, czy tani, w sensie głupkowaty akcyjniak, gdzie tam, wiecie, na zasadzie oglądamy, jak ten Hans Gruber tam komuś wydaje rozkazy, Svensson, Bremsen, idźcie po niego, nie? Uważajcie na szkło. Jak ja mówię, to, to jest in, to tak nie powinno być, no to jest, to jest absolutnie niepotrzebne w tym momencie. Wybijało, jest i mnóstwo takich rzeczy, takich, takich rzeczy, gdzie scenariusz jest po prostu tak grubymi nićmi szyty. Na przykład, jak oni tylko zaczynają uciekać, była zasadzka, nasza dwójka ucieka. I dosłownie jest tak z, z jedna, no nie wiem, pół sceny mija i oni gdzieś tam, my widzieliśmy przez minutę na ekranie, że uciekają i Jake Gyllenhaal dochodzi do jakiegoś takiego miejsca z tym, z tym swoim tłumaczem Ahmedem, czy jak mu tam. Takiego miejsca, gdzie nic nie ma, po prostu są gdzieś tam w lesie, no w afgańskim jakimś tam, nie lesie, tylko tam, no wiecie, na jakiejś polance afgańskiej, nie wiem, jak tam nazwać ten, to miejsce w przyrodzie. Są gdzieś. I on mówi, tutaj przenocujemy, rano będziemy uciekać dalej. A ja mam tak, o, zaraz, na ekranie widzieliśmy, że uciekacie od minuty. Mogę założyć, że uciekaliście dwadzieścia minut w tym momencie. Czemu ty w ogóle jakiś nocleg rozbijasz? Przecież jakby w tym momencie ja jako widz to myślę, że oni was gonią na p***nej po prostu wie i musicie uciekać najbliższe, nie wiem, aż do utraty tchu. No, nie, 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 a on wie. Tak jakby, tak jakby Jake Gyllenhaal po prostu wiedział, scenarzysta do niego zadzwonił. Teraz przenocujecie, rano będziecie znowu uciekać. <laughs> Takie jakby w tym momencie ja siedziałem taki... Ale wiem, czemu tak musiało być, bo tak jest w każdym filmie. Tak oglądając ten film czułem się właśnie znowu jakby taki chat G P T, jakby tych dwóch scenarzystów po prostu oglądało kilka takich filmów i tak, wiecie, oni w, w pewnym momencie muszą odpocząć na noc, muszą rozbić obóz, tam muszą mieć taką scenę, że będzie cisza, jeden będzie patrzył na drugiego, będzie ujęcie na Jake'a Gyllenhaala, bo przed chwilą stracił swoich ludzi i będzie full zbliżenie na niego, jak Jake Gyllenhaal robi. Wiecie, na zasadzie, że cierpi. I mówię takie, przecież to jest tak wszystko kurwa sztuczne. To jest takie w ogóle, tak jakby sobie ktoś ze mnie robił jaja, tak jakby, wiecie, na zasadzie, tak jakby chat G P T zrobił film taki, wiecie, w, nakarmiono go takimi jakimiś pełnymi patosu i klisz filmami tego typu i na zasadzie wypluł coś takiego samego, no nie? Ale marudzę, wiem, że marudzę, wiem, ale po prostu on tak mi się ten film oglądało. Przy tym wszystkim on jest technicznie poprawnie zrobiony. Tak wie, wiecie, tak na zasadzie nie mówimy tutaj o jakiś Tommy Wiseau, nie mówimy tutaj o jakimś gównie, jakichś trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach, o jakimś absolutnym badziewiu. Wszystko jest technicznie dobrze, dobra, generalnie dobra obsada. Ten aktor, co gra w ogóle tego tłumacza, był bardzo dobry, chociaż śmiałem się, bo jego postać w tym filmie, poza tym, że jest tym tłumaczem i poza tym, że się okazuje honorowy i pomógł naszemu i, a ma, i ma rodzinę i w ogóle jest taki ten... On, on jest tutaj, on jest największym Thanos Agentos, to jest postać, jeśli oglądaliście Sicario, to to jest postać Benicio del Toro, gdzie on po prostu, on w tym filmie, no nie mogę, nie chcę za dużo spoilerować, ale on w tym filmie to wykonuje egzekucję na czterdziestu osobach, jak oni, oni we dwóch, to jak w tym Call of Duty zabijają w ogóle całe tam kompanie przeciwnika, no nie wiem, plutony może, nie kompanie, ale na zasadzie on to, to jest jakiś tłumacz, który nawet w tej początkowej misji nie ma własnej broni, I oczywiście my słyszymy, że on tam miał jakąś przeszłość i może umiał wcześniej korzystać z broni, to nie jest tak, że nie umiał. Ale no generalnie on w trakcie tych misji to po prostu jak trzeba, to on jest kurwa jak jakiś z Delta Force, eliminuje tych talibów jednego za drugim headshotami, nożem, kurwa wszystkim, więc to nawet, nawet to jest takie, nawet to jest takie głupie w tym filmie, że nawet, nawet ten, nawet ten kurwa to jest, to, to jest komando uciekający z tłumaczem, ale tłumacz to sekretnie Rambo. <laughs> Nie wiem, wydał mi się ten tak głupi. E, także tak, no mimo wszystko jest on, wygląda on dobrze, zdjęcia są ok, jest to, wiecie, jest to na zasadzie gdzieś tam na jakichś lokacjach nagrany film. Technicznie poprawnie. To też, też na przykład muzyka w tym jednym momencie, był taki jeden moment, że giną ci. Jeszcze trwa scena akcji, gdzie nie było muzyki, tylko się, wiecie, strzelają, ale już zaczynają ginąć ci żołnierze nasi i słyszymy taki bardzo mocno przebijają. Taki, to jest taki moment w muzyce takiej, która nam mówi, jak mamy się czuć, ma zastąpić nam kreowanie emocji tym, co się dzieje na ekranie, chce nam, muzyka nam podpowiada, no nie? Jak mamy się czuć w tym momencie, że jest <gasps> o mój Boże, ale strata. Że to jest taki moment, że aż mam ochotę zatrzymać film i sprawdzić, czy mi się coś na kompie nie odpaliło, wiecie, na zasadzie, czy, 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 czy nie wiem. Jakbym był w kinie, to bym sprawdził, czy ta muzyka mi z telefonu nie leci, bo po prostu nie pasuje do sceny, nie? Dostanie ode mnie cztery. <laughs> Łaskawie, no. Nie, nie wiem skąd te średnie, nie wiem czemu tak wszystkim ten film się podoba. Nie, tylko ja to widzę, tylko ja widzę sztuczność tej fabuły. Ale tak czy siak powtarzam, ci co chcieli obejrzeć, nie dajcie sobie zepsuć. Może ja... Pff, ja oglądam swoimi oczami, wy oglądacie swoimi. Statystycznie wszystkim się podoba. Sprawdźcie sami kolejny, pewnie niezły film wojenny. A ja sam na polu bitwy znowu tylko marudzę. No nie wiem, no. Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało. Wcale lepiej, na pewno lepiej. No na pewno lepiej, bo widzę statystyki, ale no hej, ja mówię tylko za siebie. I do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.